Witam Państwa serdecznie. Ze mną Jarosław Skrzyczyński, który wygrał piąty konkurs na zawodach na Służewcu. Opowiedz proszę o wrażeniach z tych zawodów.
No, wrażenia są <laughs> jak najbardziej pozytywne. Pierwszy raz tutaj na tych zawodach startuję i naprawdę jestem zaskoczony i to mile, że takie zawody tutaj się mogą odbywać i jak widać są zorganizowane w 100%. A jak jeszcze się wygrywa konkursy, no to to już jest tym bardziej człowiek zadowolony z tego wszystkiego.
Mieliśmy możliwość oglądać zamianę ról. Dżokeje skakali, a jeźdźcy brali udział w wyścigu. Proszę, jak twoje wrażenia z tej zupełnie innej roli, jaką miałeś wczoraj miejsce?
No, to wspaniała zabawa, tak myślę, tak z początku troszeczkę się obawiałem, bo nie wiedziałem, jak to będzie, ale im dalej, tym było coraz lepiej, także myślę, że jak będę mógł kiedyś skorzystać jeszcze, to skorzystam z tego.
No nie jesteś jedyny, który z jeźdźców mówi, że chciałby jeszcze pobiec raz, to może uda się zorganizować jeszcze jedną taką gonitwę. Dziękujemy bardzo.
Dziękuję również.